Witam Was w jedenastym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jest poniedziałek i czajcie, że już za... To jest przedostatni vlogmas na moim kanale, więc pojedziemy się rozejrzeć jeszcze za jakimiś prezentami. Nie obiecuję, że będę jakieś nie wiadomo jakie prezenty robić, bo już je mam, ale yy, jeśli chodzi o dodatki, to nigdy nie za wiele. Ja lubię dawać prezenty, ja nie lubię dostawać prezentów, ale lubię robić prezenty. Nie wiem, czy wy też tak macie, że ja się cieszę, że ktoś mi kupił jakiś prezent, ale ja jestem taką osobą, że ja lubię po prostu komuś dać, niż sama dostać, wiecie? Outfit check. Białe dresy, buty czarne, e, kurteczka i tu oczywiście się zapnę, nie będę tak, więc e, nie będę tak chodzić, ok? I tutaj mamy tak, no. Więc tylko chciałam wam pokazać, a teraz już się zakrywam. Już, już y, oszczędzę wam. Ciocia, nie denerwuj się. Jest dobrze. Wróciłam. E, powiem wam tak szczerze, że myślałam, że więcej rzeczy sobie kupię. Ale nic, ale to nic nie było. W sensie tyle ludzi w tych sklepach. Po, masakra tam była. Nie szło przejść, a w korkach to staliśmy strasznie długo. Więc e, ja już, ja już mam dosyć, nie? Jak ja miałam jeszcze wejść do jednego sklepu i tam obstałem, że tam bym dużo rzeczy kupiła. Ale widząc tą kolejkę, co leci, ja miałam wtedy takie, dobra, Zuzia, odpuść sobie, bo masakra. Do mojej torby y, ostatnio w listopadzie chyba kupiła, y, kupiłam, dostałam tego pina w Rossmannie w kształcie szminki. I ja nie wiedziałam o tym, że coś takiego istnieje w ogóle. Dzisiaj y, odebrałam sobie następnego, w sensie ja to robię i nie sądziłam, że jeszcze zdążę go odebrać, ale mamy pina z koszykiem. Wyglądać, ale chyba sobie tutaj tak pod pomadką, co? Będzie git czy tu? No jest dylemat. Tu chyba. Dobra, jolo, najwyżej. No jest. I mamy teraz y, podwójny. Mamy tutaj pomadkę i koszyk, więc y, fajnie to się będzie prezentować. Dwie rzeczy, które następnie kupiłam, to są y, produkty też z Rossmanna. Kupiłam ten. On jest też bardzo fajny. Był na przecenie, więc yy, no, będziemy testować. Yy, Chroni przed temperaturą e, do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. No i jak byłam w Rossmannie, to był na przecenie mój ulubiony żel pod prysznic. Jej, jak ja go kocham! On jest najlepszy, jaki istnieje. Pistacja, Orni Bio, żel pod prysznic. A teraz y, idę ogarnąć trochę tu zetrzeć z kurzu i w ogóle.
To jest ten właśnie ten glow up przed Wigilią. Teraz są one wysuszone. No wiadomo, tu jeszcze nasady jest do wysuszenia, ale, ale to sobie zostawiam i idę się kąpać, tak szczerze, bo zawsze ta nasada mi tam wys- wyschnie sama. Ale zobaczcie, moja grzywka. Ja sobie ścięłam raz grzywkę i to możecie, możecie sobie, jak kogoś interesuje, jak wyglądałam, to możecie sobie wejść na shortsy i tam na pewno znajdziecie jakieś tiktoczki w grzywce. A, ale już jej jakby nie zrobię na środek. Tylko jeden minus jest taki, że ta mi się tak ładnie układa, tak wiecie, tak, tak ładnie tu. A ta idzie w zupełnie innym kierunku i ona się tak wywija tutaj na końcu. Jeżeli ona by się tak, tak zatrzymała chociaż na chwilę, to by o wiele lepiej te włosy wyglądały i się tak fajnie zlały. Ale to sobie jeszcze naprawimy w robieniu dalszej części z włosami. A teraz idziemy się kąpać i tam już ze sobą was nie wezmę. <laughs> Więc używamy mojego ulubionego żelu pod prysznic. Jest to ten z Only Bio pistacjowy.
Ja już jestem ogarnięta do spania. Lecę spać, a jak wy chcecie zobaczyć moją Wigilię mniej więcej, jak wyglądała, to zapraszam na ostatniego vlogmasa, który się na pewno nie pojawi jutro. Na pewno nie dwudziestego czwartego, trochę później niż w grudniu, bo jutro nie chcę, wiecie, się męczyć z montowaniem w ogóle, więc po świętach raczej, ale na pewno dwudziesty piąty, dwudziesty szósty wyczekujcie, bo na pewno się dwunasty vlogmas po prostu pojawi. Ja się z wami żegnam, zostawiacie łapeczki w górę, subskrypcję na tym kanale i do zobaczenia w ostatnim vlogmasie. Bye!